Okej, mam niebieski jakiś klucz.
Gdzie jest ten pająk? No dawaj mi go tu. Chodź, chodź, chodź. Jest! Ogłuszyłem pająka. Idź tam. Jak ty? Dobra, on nic nie zrobi.
Źle, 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 źle.
Co? Siemanko, z tej strony Wojplu i dziś zagramy sobie w Spider z moim kolegą Milerem na Robloxie.
Hej, ja też teraz zacznę nagrywać.
Na Robloxie.
Ja utrzymam z tej strony Miler. Dzisiaj nagrywamy Spider, ale na Robloxie.
Tak, i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę.
No i... No i też gram z moim kolegą Wojplu, tak.
Dobra, to dołączaj do gry.
Okej, no to ja klikam graj, zagraj, o. Jej.
Już, już tutaj jakaś runda trwała. Widocznie. Co to się... Wow!
No co to było?
Wow! Ej, jak ty to przetrwałeś?
Nie wiem.
Co ten pająk robi u mnie? Ja... Uciekaj! Jest! Uciekam, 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 uciekam. No i świetnie. Dobra, jeszcze mnie nie złapał jakby co, ale...
Zostałem łom. Tylko musicie we dwa zaatakować.
Dobra, tu jest drabina, tu jest drabina już. I tutaj ja mam jakiś dziwny kluczyk. Żeby tu nie wchodził ten, ten pająk. Co się tam dzieje u ciebie?
Obawię się w kotka i myszkę z nim. Co on robi?
Gdzie ty... Wow! Widziałem go tam.
Błagam, drabina, drabina, drabina.
Pomocy!
Poszukaj baterii gdzieś.
Tu i tam ten pająk jest! Baterii mam szukać!
Poszukaj gdzieś baterii.
Tu nie ma żadnych baterii. Co to jest za spray?
Są, są, są.
Spray na robaki! Ja mam jakiś spray na robaki! To dawaj do tego pająka.
Okej, mam niebieski jakiś klucz.
Gdzie jest ten pająk? No dawaj mi go tu. Chodź, chodź, chodź. Jest! Ogłuszyłem pająka. Idź tam. Jak ty? Dobra, on nic nie zrobi.
Źle, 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 źle.
Co ty robisz?
No okej. Stamtąd tu się uciekam stamtąd.
Ja ogłuszyłem pająka w ogóle. To jest najlepsze. O nie, on już tam jest!
Kurwa.
Normalnie. Mój spray nie działa teraz.
No to szukajcie tego. Wow! Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj. Złe, źle poszłem! Mój spray!
Ale
Nie, pomocy! Gdzie ja spadłem?
coś to było.
Jakie szczęście! Ja przez przypadek gdzieś spadłem. On tam, on tu idzie pewnie.
Bez mózgi Antek.
Co? Jaki by... Co? Już mam żółty klucz! Przyda się?
Nie wiem.
Jeszcze cztery sekundy i mogę go ogłuszyć. O nie, ktoś...
Nie, koniec.
Co jest?
Koniec gry.
No niestety rozwaliło mnie na kawałki małe.
Niestety.
Dobra, jeszcze raz.
Niestety nie uciekliśmy. Jaki to już zagraj.
Jeszcze raz. Ja też.
No i czekamy. Chyba dwadzieścia cztery sekundy. Dlaczego jest tak mało osób?
To ja może wyłączę.
Tamten chyba wyszedł. Tamten chłopak to chyba wyszedł. Błagam, żebym ja był chociaż na raz.
To ja dam, żeby nie pokaz, żeby nie było krwi, żeby inni też to mogli oglądać. Więc widzowie, robię to dla was, żeby nie było tutaj krwi żadnej.
Błagam, żeby do mnie, błagam, błagam, ja chcę.
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie! Idź! Nie! Pójdź do mnie, please.
Błagam do mnie. Jest!
Nie!
Jest!
Ty to...
Jest, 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 jest!
Ty to masz szczęście, Miller.
Juhu!
Zawsze tak jest. Dobra, to teraz ja tego nie pomijam. Niech sobie będzie.
No szybciej, ha, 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 ha. Ale powoli. Ja to pomijam.
Ja nie, bo chcę, żeby widzowie sobie zobaczyli tą historyjkę.
Ja to pomijam.
Okej.
Jakby co ja by pominąć klikam. Zagłosowałam, aby pominąć.
Co to był za hałas?
No pomiń to, proszę cię, Wojtku.
No nie no!
Dlaczego? No?
No bo przecież to widzowie muszą zobaczyć.
Muszą.
Muszą, bo nie wiedzą.
No,
Co to było? Ja nie mogę, co to było?
no i to ja i Spider.
Ja jestem pająkiem.
Dobra, no ale no to jest oszustwo, no.
<laughs> A jak ja wyglądam?
No bo Miller musi być... Miller musi być zawsze kimś. Go zawsze trzeba podejrzewać w Murder Mystery o coś na przykład, bo ja... No, widzieliście, to chyba było ostatnio na filmie z ten... Mm, F NAF Murder Mystery. On ciągle był kimś. Ciągle.
Nie wiem.
Prawie ciągle. A ja jeden raz byłem. No ja cię, Miller tam już zabija kogoś. Trzeba ten spray wziąć, żeby... No weź tym łomem. Oj, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Teraz. Za to bardzo. Mi się coś kliknęło na komputerze. Wybaczycie mi to chyba. Przepraszam.
Ej, no, to jest nie fair, no patrzcie na to, widzowie, no to jest nie fair. Ej, no widzowie, to jest nie fair. To jest oszustwo.
Czemu? No to nie jest oszustwo, bo ty zawsze kimś jesteś.
Mm.
To ty raczej się ciesz.
Nie!
Chodź tu, chodź! Chodź, ktoś ma... Chodź, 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 tutaj jest! No chodź tu! No chodź! No co? Narobi, no chodź, proszę, tutaj masz do otworzenia, no nie mogę. No tu! Nie wytrzymam.
Ja też nie wytrzymam.
No wreszcie. Ja biorę to coś.
Mm. Zabiłem już jedną osobę tutaj u siebie.
Co tu jest? Nie ma nic. Tutaj ktoś jest.
A co tutaj jest?
Gdzie ty? Nie! Pomocy! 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 Nie! Nie! Nie no!
Yahoo!
Oszustwo! Co ja mam teraz?
Tamten ci nawet, tamten to ci nawet nie pomagał, co mu mówiłeś.
Ter... Co?
Tamten to ci nawet nie pomagał, co ty mówiłeś.
No bo no, ona otworzy, otwierała te drzwi pół godziny.
O, ja ciebie obserwuję tutaj. Zjadłeś kogoś.
No ale to jest naprawdę. Patrz, patrz, patrz na to. No ja nie mogę jej złapać. No to widzisz?
Co jest? To może bardziej, to może bardziej z boku spróbuj.
To jest nie fair.
Nie.
No nie da się.
A od drugiej, a od drugiej, a wejdź do tego domku i od drugiej strony.
Nie da się.
Aha.
No, no, no. Ale to jest ostatnia osoba?
Nie wiem, mogę ci powiedzieć. Nie, no tak, to jest ostatnia.
Aha.
No to może ja bym na twoim miejscu poszedł i ona się ruszy wtedy.
Nie! Jest! Nie, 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 no. Raz.
Nie no, ale ja bym się na twoim miejscu poszedł gdzieś indziej i ona się w końcu ruszy. Może ją gdzieś złapiesz. Ale to trochę obrzydliwie wygląda. Te pająki.
Wiem. Ale patrz na tą małą panią. Jak się zabiera pajęczyny. Albo, albo. Proszę tą pajęczynę.
Nie da się usuwać chyba pająków.
Jak ktoś został, czy tylko ona, tak? To ona tylko.
Tak, tylko ona. No.
Powiedz mi, czy ona się w ogóle będzie ruszać. O!
No dobra. Tak! Rusza się, idzie do ciebie. No prawie szła. Ruszyła się wreszcie. Co ona robi?
Jest! Mam ją wreszcie!
Dobra, jeszcze raz.
Okej. Już nagrywam u siebie dziesięć minut. Daję zagraj.
Ja,
Ale już teraz pomijajmy tą historyjkę, bo każdy ją już zna.
jak, jak, no to, to teraz tak, ale w ustawieniach możesz sobie wyłączyć krew, żeby, nie wiem, jeśli chcesz.
Okej, no to była.
Bo ja tak rob, zrobiłem, żeby po prostu...
Ale jak klikam i to mi nic nie działa. Po prostu trzeba to kliknąć?
No musisz kliknąć w ustawienia i tam masz takie coś, pokaż krew, nie. Klikniesz w to.
Nie. Ale teraz to ty musisz być. Teraz to ty pewnie zostaniesz. Na pewno.
Nie będę, nie będę.
Chociaż raz będziesz, na pewno.
Nie będę, ale oby, oby.
Do mnie idzie? Nie, bo ja już byłem. Do ciebie?
No to nie będę.
Nie. Do ciebie? Ona będzie.
Ona będzie. Wiedziałem. No jakie co za oszustwo to jest.
Może... Może zrobimy jeszcze jedną rundkę i zobaczymy, czy ty będziesz. Jeżeli nie będziesz tam, ta dziewczyna będzie, no to to jest chyba... Daj skip, daj po...
To teraz już tak.
Z, bo...
Proszę, żeby ktoś to teraz już pominął. Jest!
O.
Ale jakie to jest oszukane jakie.
Szybko! Musimy szybko. Yy, mam czerwony klucz.
No weź to otwórz.
Czerwony klucz, czerwony klucz.
Ja, ja mam pomarańczowy. Co tutaj jest?
Niebieski, niebieski, niebieski klucz.
Na górę, na górę, na górę, na górę.
Niebieski klucz na górze, pamiętam.
No na górze, na górze. A ja mój? Do czego?
Nie wiem, na dół chyba, ale...
Nie! Łom, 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 łom.
Ehm, mam żółty klucz i zielony. Wie, wiesz, zielony.
Ja mam pomarańczowy już. Weź łom.
Po co?
No bo tam będzie pod, tam jest potrzebne. Znaczy nie jest. Można otworzyć jedną rzecz po prostu.
Nie wiem, gdzie jest potrzebny żółty klucz.
A ja nie wiem, gdzie pomarańczowy.
Aha! Nie możesz tam zejść!
Wiem.
Musimy to jakoś zrobić. Tam jest pajęczyna.
O, widzę. Idzie tu.
Jest!
Jest!
Źle to postawiła!
Leć! Co jest? Czemu ja poszłem na dół?
Leć, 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 leć.
To przecież niczego nie ma. Ej, gdzie jest ten pająk? O nie, widzę, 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 widzę.
Tam.
Proszę, nie zauważ mnie, jest! Nie zauważ mnie, nie zauważ mnie.
Tylko gdzie dać ten żółty klucz?
Nie zauważ mnie. Zauważyła! Leć, nie! Tu była pułapka, szybko! No nie gadaj, no! To będzie taki głupi odcinek dla moich widzów.
Nie wiem.
Zginąłem! Jezus Maria.
Gdzie ja mam dać ten klucz? Zielony klucz! Gdzie jest zielony klucz?
Nie mogę... Czekaj, ja muszę... Nie mogę jeszcze raz tutaj zagrać. No, co to jest?
Próbuję to coś.
Czemu ja zawsze muszę pierwszy ginąć we wszystkim?
Zróbcie to szybciej. Proszę. Zielony tu jest potrzebny.
Wiem.
Tam był. On tam był. W domku.
No gdzie on właśnie?
Niech raz Miller zginie, albo nie.
Jest zielony.
Idź tam szybko. Ja ci powiem, gdzie jest pająk może. No on tam na dole gdzieś.
Została tylko bateria do tego. Łom, mam łom.
Tam był, do u góry jest on.
U góry, u góry, okej. A gdzie ona?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem.
A jednak widzę.
Okej. No to...
Gdzie na górze łom?
No tutaj gdzieś jest tak. Nie.
Gdzie?
No nie, ale nie na samej górze. Nie mówiłem, że na samej. Wyjdź stąd, tam idź. Tu jest. Tu jest do tego! Tam są te deski, tu.
Pomarańczowy!
Ja go miałem.
A gdzie on jest? Gdzie ty go znalazłeś?
Nie wiem, ja... Ja zginąłem. Znaczy ja go znalazłem, nie pamiętam, tam gdzie ty chyba zielony, czy jakoś tak.
Tutaj był zielony.
No to ja nie wiem. On musi chyba leżeć tam na dole. No nie leży, to ja nie wiem.
Nie pamiętasz ty, gdzie go znalazłeś?
Nie. Zagramy jeszcze jedną, zagramy jeszcze jedną rundkę po tej?
Poszukam. Okej, ale okej, specjalnie zginę. Zobaczcie, ja zostałem sam.
Nie, nie zostałeś sam. Nie gin.
No to żółty.
Spróbuj to przejść.
Ja nagrywam, nagrywam szesnaście minut.
Ja siedemnaście.
Będzie długi odcinek.
Po prostu ja bym chciał być, ale...
Okej, jeżeli nie będziesz, to my to kończymy, dobrze?
Okej.
Teraz może go nie znalazłeś przypadkiem, no gdzieś ty go znalazł?
Nie wiem, gdzieś u góry.
Stałem sam.
Jeszcze nie. No gdzieś u góry go znalazłem.
Dlaczego nie pamiętasz gdzie? To jest parę jakichś tak, tych zakątków, a ty nie pamiętasz gdzie.
No nie ma go.
Jej.
No nie ma go, ja z nim zginąłem, no i nie wiem. Chyba zniknął.
Jak, jak ty mogłeś o nim zapomnieć, gdzie on jest? Zostałem sam już, czy nie?
No normalnie, nie. Ale ja, no ja go nie wiem już, gdzie ja go znalazłem w końcu. No mi się wydawało...
Nie, ja, Wojtku.
No mi się... No ale mi się wydawało, że tam gdzie byłeś, tam. Tam gdzie były te dwa klucze. Takie. A może tamta go ma.
Musiałem, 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 szybko!
Poczekajcie chwilę.
Ale jeżeli nie, to nie.
Ona ciągle miała pomarańczowy klucz.
Koniec.
Dobra. No to...
Okej, gramy.
Jeszcze raz, jak teraz nie będę, to...
No.
No, kończymy.
No. Jak teraz to Wojtku nie będzie.
Proszę, żebym był. Żebym był tak na sam koniec. Proszę. Proszę, proszę.
No, błagam. A i teraz znowu ja będę, ale i tak wtedy już nie damy.
No nie wiem, jak chcesz.
Pamiętaj, jeżeli ty będziesz, jeżeli, jeżeli pająk na ciebie pierwszy raz nie popatrzy, to już nie jesteś.
Wiem.
Dlatego co ostatniego popatrzy.
Ale jeszcze i tak poczekajmy.
Ciekawe kogo.
No proszę, żeby on do mnie tylko nie poszedł. Błagam, błagam, błagam.
Ciekawe, ciekawe od kogo zacznie.
Proszę ja, proszę ja.
Ty będziesz.
Proszę. Proszę. Jest!
Jesteś, jesteś, jesteś!
Jest, widzowie! Dziękuję! Pewnie daliście łapkę w górę i subskrypcję. Żeby tak było, zostawcie teraz. Jest, ja pomijam głosowanie.
Pomijaj! Ja kliknąłem pomiń.
Jedna osoba.
No, kto chce to czytać? Nie.
No i świetnie.
No.
No nie, no niech to ktoś pominie, błagam.
No.
Napiszę...
No, ja nie chcę to obejrzeć, mogą to otworzyć.
Napiszę skip. Skip.
Kliknij jeszcze raz, może ty nie pominąłeś.
Nie, ja pominąłem, klikałem już.
Jeszcze chyba chcę, żebyś ty mnie pierwszego zabił. Gdzie ty będziesz?
Bo ja nie chcę mieć takiego długiego filmu. Nie chcę mieć półgodzinnego chyba filmu.
Ale no dobra, ale nie gin specjalnie.
Dlaczego?
No bo co to jest dla mnie za zabawa?
To co, już będę mieć wtedy długi odcinek, będzie półgodzinny odcinek.
No trudno.
Albo zrobię tak, no okej, niech będzie. Zrobię inaczej, że nie będzie jednej rundki.
To, to, co to tutaj jest? Te fioletowe ścieżki widoczne są tylko dla ciebie. Użyj ich, aby wpinać się przez ścianę.
Bo tylko widzowie, u mnie nie będzie jednej rundki na tym, na kanale. No bo nie chcę, żeby był u mnie długi odcinek, no i dlatego. Mam już drabinę.
A, tu mam osiem pułapek sieciowych.
No ty już... A ty już zaczynasz? Zaczynasz?
Mm, zobacz.
Zaczynasz, słyszałem. Widzę.
No dobra, no i... No nie, no mi to tutaj...
Jeżeli będzie to krótko trwało, to ja wtedy nie, nie robię te trzy rundy.
Okej.
Jak nie, no to będą tylko te dwie. U Wojplu może będą trzy, jak tam Wojplu będzie chciał, czy będzie chciał mieć długi, czy krótki.
Okej. Szybko! Biegnij tym pajączkiem! Co to jest, no? Za oszuści. Bez sensu. Całkowicie. Ten pająk jest za wolny.
Złap mnie!
Nie, no! Jest! Jest! Pierwsza osoba. Pierwsza osoba.
Złap?
Nie no. Okej.
Widzę, co ty robisz.
Nie no, ktoś tu się złapał, a ja tego nie zauważyłem. Tak? Lecz nie no. Ty oszuście. No leć, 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 leć po tą osobę. No ej, no zamykają mnie przecież. Tutaj zostawiamy pułapeczkę. Miller tam jest! Tam są wszyscy.
Pominąłem twoją pułapkę.
Jak? Przecież ona znikła.
Nie złapiesz mnie już.
Okej. To... Jak to się stało, że ktoś tu wszedł? Co jest? Co? Czemu nie ma nagle? Ej, to jest oszustwo, bo to był taki lag z jakąś osobą. Tu jeszcze zostawiamy pułapkę. Dobra. Nie wiem, czy nam się to uda w ogóle, bo my zabiliśmy dopiero jedną osobę. Tak! Nie no!
Jest, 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 jest.
Nie gadaj. Proszę, żeby tu nie było wyjścia. Proszę, żeby tu nie było wyjścia. Nie! No nie gadaj, że tu jest wyjście. No nie gadaj, że tu jest wyjście tylko. Nie mów, że tu jest wyjście. Nie, tak blisko! Jest! Jeszcze tego... Jest! Jest! Szybko! Ten pająk jest za wolny, głupie. O.
Jak to otworzyć to coś?
Nie, ja spadłem!
Nie no, tego się nie da.
Tak! Jest! Jest! Jest!
Nie no.
Jest! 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 Mój cel! Mój cel.
Proszę, to chyba będzie półgodzinny jakby co.
Mój...
No to okej.
Jest!
I to by było tyle z tego odcinka. Pa, pa!
No to Miller już przestał nagrywać, a ja jeszcze nagrywam. Jest! Wygrałem! Wygrałem. No to tak, to będzie tyle z tego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę. To cześć!